Dom przy ulicy Kosocickiej osiem w Krakowie, mimo że został już wyburzony, to nadal pozostaje swego rodzaju paranormalną ikoną Krakowa. Przez wiele lat, kiedy jeszcze mieszkałem w stolicy polskich królów, dość często mijałem ten budynek. Praktycznie za każdym razem często mimowolnie kierowałem wzrok w jego stronę tak, jakby jakaś niewidzialna energia przyciągała mnie do niego. Osobiście nigdy nie miałem okazji być w środku, jednak na przestrzeni lat znalazło się wielu śmiałków, którzy nie tyle co zwiedzali dom, który był uważany za nawiedzony, ale wielu z nich także postanowiło na miejscu przenocować. Relacji jest mnóstwo. Tak samo jak dużo jest opowieści na temat tego miejsca, tak samo wiele teorii dotyczących samego nawiedzenia. Mają jednak wspólny mianownik. Od każdej włos jeży się na głowie. Jak wygląda historia domu przy ulicy Kosocickiej w Krakowie? Witaj w przeklętej wiosce, miejscu pełnym tajemnic. Początek historii domu przy Kosocickiej osiem w Krakowie sięga lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku. Budowę willi rozpoczęli dwaj bracia, Stefan oraz Adam. Chcieli oni stworzyć posiadłość, która będzie się wyróżniała na tle innych inwestycji na mapie miasta. Pochodzili oni z zamożnej rodziny, więc mieli na to dostateczne środki. Podział obowiązków, przynajmniej początkowo, wydawał się jasny. Jeden z braci miał zajmować się pracami czysto technicznymi, pilnować wykonawców, dbać o poprawność projektów oraz całą logistykę przedsięwzięcia. Z kolei na głowie drugiego były walory czysto estetyczne i artystyczne. Przez długi czas wszystko wydawało się iść dobrym torem. Niestety skończyło się tragedią. Pewnego dnia podczas rutynowej kontroli na placu budowy doszło do gwałtownej kłótni pomiędzy braćmi. Nikt do końca nie wie, o co właściwie poszło. Kilka dni po tym wydarzeniu na terenie inwestycji zostało znalezione ciało Adama. Oficjalna wersja mówi o tym, że ponoć spadł z trzeciego piętra podczas sprawdzania konstrukcji. Wśród mieszkańców okolicy jednak zaczęły się pojawiać wątpliwości. Ponoć wiele wskazywało na to, że nie był to zwykły wypadek. Miały przeczyć temu ślady znalezione na miejscu tragedii. Pojawiły się także sygnały o tym, że w noc poprzedzającą to wydarzenie na terenie budowy widziano tajemniczą postać. Po śmierci brata Stefan porzucił dalszą budowę domu i sprzedał go wraz z działką. Mówi się, że nie mógł znieść jego widoku oraz mrocznych wspomnień, które wciąż go nawiedzały. Istnieje jeszcze jedna legenda o braciach, którzy mają związek z terenem, na którym stał tajemniczy dom. Ponoć diabeł miał nawiedzać tutejszych chłopów już w szesnastym wieku. Pewnego dnia dwóch braci miało znaleźć w okolicy ukryty skarb. Nie mogli jednak dojść do porozumienia w sprawie podziału i doszło między nimi do kłótni, podczas których po pijaku jeden z nich zabił drugiego. Kiedy wytrzeźwiał i doszło do niego, co uczynił, miał się powiesić na pobliskim drzewie.
Kolejną historią, która może przynieść nieco więcej informacji na temat tajemniczości tego miejsca, jest stojąca na terenie posesji kapliczka. Miała ona powstać na pamiątkę znajdującego się tutaj niegdyś cmentarza ofiar epidemii cholery z dziewiętnastego wieku. Według badań w okolicach miejsca, gdzie stał dom, ponad dwieście lat temu istniała mała wioska, której mieszkańcy w głównej mierze parali się rolnictwem. Nieopodal leżał właśnie cmentarz. Właściwie nikogo jednak wówczas nie było stać na to, aby bliskim zmarłym stawiać kamienne pomniki, dlatego też miejsca pochówku były znaczone drewnianymi krzyżami. Jak można się domyślać, po tym jak wioska została opuszczona, a zanim jeszcze Kraków rozrósł się do swoich aktualnych rozmiarów, miejsce to swoim ramieniem otoczyła natura. Wiele lat później to właśnie tutaj miał zostać wybudowany dom. Zresztą według relacji podczas prac podziemnych robotnikom zdarzyło się odkrywać kości, jednak ostatecznie nikt tego nie zgłaszał. Przyczyna raczej jest prosta. Z miejsca na teren budowy wkroczyłby konserwator zabytków, wstrzymał wszelkie prace i oczywiście niewykluczone, że pozwolenie na jakąkolwiek budowę zostałoby cofnięte. Czy to właśnie cmentarz sprawił, że dom otoczony był tajemniczą aurą? Właściwie od samego początku rozpoczęcia na tym terenie inwestycji można było słyszeć o dziwnych zjawiskach, które mają tutaj miejsce. Robotnicy często narzekali na to, że giną im narzędzia. Te jakiś czas później można było znaleźć w zupełnie innych miejscach. Sprzęt ciężki ulegał częstym awariom, co było na tyle dziwne, że wielokrotnie był nowy i sprawdzony. Na miejscu dochodziło także do niebezpiecznych incydentów. Jeden z robotników podczas ustawiania rusztowania ponoć spadł z wysokości i się połamał. Według jego relacji w pewnym momencie poczuł, jakby ktoś specjalnie go popchnął, przez co stracił równowagę. Najciekawsze w tym wszystkim jednak jest to, że według relacji innych osób pracujących tam w tym samym czasie poczuli jakiś dziwny, przeszywający chłód. Osoby mieszkające w okolicy także mieli sporo do powiedzenia na temat tego miejsca. Ponoć na terenie budowy często można było zobaczyć tajemnicze postacie, które wyglądały niczym cienie. Kiedy jednak tylko ktoś zwrócił na nie uwagę bądź próbował się zbliżyć, natychmiast znikały. Podobnie z postaciami, które miały pokazywać się na trzecim piętrze. Co więcej, one wyglądały tak, jakby chciały skoczyć. Najbardziej przerażające jest jednak to, że mogły być one zwiastunem przerażających wydarzeń, które miały tutaj miejsce w późniejszym czasie. Kilka relacji pozostawił po sobie także stróż, którego bracia zatrudnili do pilnowania obiektu. Ponoć często miał się budzić w środku nocy z uczuciem, że ktoś go bacznie obserwuje. Miał słyszeć też kroki wewnątrz budynku oraz za sobą. Kiedy jednak się odwracał, wszystko cichło. Pewnej nocy miał także znaleźć odciśnięte w błocie ślady dziecięcych stóp prowadzących wprost do środka budynku.
Po opuszczeniu domu przez jego pierwotnych właścicieli, a właściwie szkieletu budynku, miejsce to stało się tajemniczym i mrocznym punktem na mapie Krakowa. Tyczyło się to przede wszystkim mieszkańców pobliskich osiedli, którzy właściwie codziennie mieli z nim styczność. Poza wspomnianą już wcześniej niezwykle tajemniczą aurą i pewnego rodzaju magnetyzmem, budynek stawał się także miejscem różnych spotkań, co dodatkowo wzmagało niepokój oraz strach osób, które mieszkały po sąsiedzku. Krótko po porzuceniu budowy przez Stefana w niedokończonym domu doszło do pierwszej, zaraz po śmierci jednego z braci, tragedii. Okoliczni mieszkańcy zaczęli widywać tutaj młodego chłopaka. Spędzał w domu mnóstwo czasu, szczególnie na trzecim piętrze. Nikt właściwie nie wiedział, kim jest. Wiele osób twierdziło, że uciekł z domu i właśnie w opuszczonym budynku szuka schronienia. Czasami zdarzało się, że ktoś próbował zagadać, jednak zawsze kończyło się tak samo. Chłopak odpowiadał zdawkowo i sprawiał wrażenie, jakby nie chciał mieć z nikim kontaktu. Widywany był też często na balkonie, właśnie na trzecim piętrze. Pewnej nocy grupa młodych ludzi postanowiła udać się do opuszczonego domu. Ot tak, dla zabawy i z chęci poczucia dreszczyku emocji. W pewnym momencie usłyszeli głośne dźwięki dochodzące z góry. Poszli tam i zobaczyli chłopaka, który wyglądał, jakby wpadł w jakiś dziwny szał. Miotał się, jego oczy były puste, a skóra przerażająco blada. W pewnym momencie zaczął powtarzać jedno zdanie. To miejsce mnie woła, nie mam wyboru. I pobiegł w stronę balkonu. Zginął na miejscu, a przybyła na miejsce policja nie znalazła żadnych dokumentów ani śladów, które mogłyby pomóc w identyfikacji i ustaleniu tożsamości chłopaka. W sieci znajdziemy mnóstwo relacji osób, które w większym lub mniejszym stopniu mieli styczność z budynkiem. W kwietniu dwa tysiące szesnastego roku w serwisie Onet Podróże pojawił się artykuł na temat nawiedzonego domu. Autor zacytował mieszkankę pobliskiego Bieżanowa, która w ten sposób wypowiadała się na temat domu. Od kiedy historia tego miejsca krąży w mediach, ludzie już się nim tak nie interesują, ale w nocy bym tu nie przyszła. Gdy robotnicy budowali tu obwodnicę, próbowali skryć się w nocy w środku. Jak szybko weszli, tak szybko uciekali. Podobno tak samo zareagowali robotnicy, którzy swego czasu mieli za zadanie wyburzyć dom, jednak ostatecznie doszło do tego wiele lat później. Ciekawe jednak, czy rzeczywiście wewnątrz budynku coś się działo, czy osoby, które weszły do środka, a nie znały wcześniej jego historii, przeraziły się bardziej jego stanem oraz na przykład napisami na ścianach. W wielu relacjach i galeriach możemy zobaczyć, że mury domu zostały dość mocno przyozdobione tajemniczymi i mocno działającymi na wyobraźnię napisami. Dusza numer pięćdziesiąt cztery. Umarłem. Ofiar będzie więcej. Fatum. Czy wzory wprost mówiące o kulcie szatana mogły wystraszyć odwiedzających? Jak było naprawdę?
Najlepiej wiedzą to sami zainteresowani. Mnie z kolei zaciekawiła jedna z relacji, którą do dzisiaj można znaleźć na stronie straszne historie kropka p l wraz z odnośnikiem do filmu na YouTube, który został dodany w październiku dwa tysiące dziesiątego roku. W relacji możemy przeczytać. W nocy z dziesiątego na jedenastego października udałem się wraz z moim przyjacielem Markiem Rylewskim spenetrować nawiedzony dom na ulicy Kosocickiej w Krakowie. Słyszeliśmy o nim od dawna. Żaden z nas nie wierzył w duchy czy inne zjawiska paranormalne, dlatego potraktowaliśmy to lekko jako wyprawę, która miała podbudować nasz sceptycyzm. Gdybym wiedział, jak ona się skończy, nigdy bym się jej nie podjął. Mój przyjaciel tydzień po zdarzeniach, które miały tam miejsce, popełnił samobójstwo. Niech spoczywa w pokoju, wolny od koszmarów. Jego historia niech będzie przestrogą. Proszę, nie róbcie tego, co my zrobiliśmy. Pod postem pojawiło się kilka komentarzy od osób, które w pełni uwierzyły w całą opowieść. Możemy tutaj przeczytać. Ja tam byłam w dwa tysiące dziewiątym roku i powiem tak, coś musi być na rzeczy, bo jakoś same drzwi od balkonu by się nie uchylały i zamykały, a wiatru nie było. Lub byłam wczoraj ze znajomymi, wejścia są zamurowane, chyba bez powodu nikt by ich nie zamurował. Dom sam w sobie jest straszny, a na parterze ruina. Cieszę się, że nie zdołaliśmy wejść do środka po tym, co widziałam w jednym z okien. Te relacje brzmią przerażająco, szczególnie ta część głównej opowieści, która mówi o samobójstwie jednego z uczestników wyprawy. Wszystko jednak okazało się jedną wielką mistyfikacją. W pewnym momencie opis filmu na YouTube został zaktualizowany i możemy w nim przeczytać, że film jest prowokacją dziennikarzy e-zinu Masz Wybór. Na stronie został dodany post z datą dziewiątego stycznia dwa tysiące jedenastego roku, w którym Mikołaj Kołyszko dość dokładnie opisuje powody oraz cel, w jakim ten eksperyment został przeprowadzony. Oczywiście do żadnego samobójstwa, przynajmniej w tym przypadku, nie doszło. Dziennikarze, którzy starali się zgłębić historię domu przy ulicy Kosocickiej, także nie dowiedzieli się niczego konkretnego. Mieszkańcy pobliskich osiedli pytani o budynek mówili wprost, że będąc w jego okolicy czuli się nieswojo. Jedna z kobiet powiedziała, że urządziła sobie tam trasę do biegania. Kiedy znalazła się dość blisko, poczuła, że nogi jej się uginają. Mówiła także, że ogarnęło ją ogólne przytłoczenie. Swojego czasu praktycznie cały Kraków opowiadał różne historie. Dom miał dość często zmieniać właścicieli przez to, że niedługo po nabyciu nieruchomości w ich życiu zaczynały się dziać różne dziwne rzeczy. Choroby, prześladujący pech, a nawet śmierć. Mówi się, że jeden z inwestorów zginął w wypadku samochodowym w okolicach domu, a kolejny właściciel z niewyjaśnionych przyczyn powiesił się na trzecim piętrze. Nie ma na to jednak żadnych konkretnych dowodów.
O domu przy Kosocickiej osiem w Krakowie w szczególny sposób mówi też Michał Stonawski, pisarz i badacz zjawisk nadprzyrodzonych. W jego książce Paranormalne – prawdziwe historie nawiedzeń możemy przeczytać, że to właśnie w tym miejscu rozpoczęła się jego fascynacja tym, co nieznane. Relacjonuje, że to właśnie tam poczuł coś, czego nie jest w stanie racjonalnie wyjaśnić. Ostatecznie, żeby nie zwariować, całą winę zrzucił na efekt placebo i wybujałą wyobraźnię. Fascynacja jednak pozostała. Co miało się wtedy wydarzyć? Stonawski wybrał się do nawiedzonego domu wraz z trójką znajomych. Jedną z nich była dziewczyna, która bardzo mocno interesowała się duchowością, spirytyzmem i okultyzmem. Po wstępnych oględzinach domu wrócili na dół. Wówczas wspomniana wcześniej koleżanka wyjęła wahadełko i zaczęła recytować, jak się później okazało, staroegipskie zaklęcia. Michał Stonawski pisze tak. Pamiętam, że w którymś momencie stanąłem na krawężniku, przymknąłem oczy i niemal natychmiast poczułem, jak stojąca przede mną bryła budynku przyciąga mnie do siebie. Trudno mi opowiadać dalej, ponieważ to, co działo się później, zapamiętałem nie jako ciąg zdarzeń, ale serię obrazów oddzielonych od siebie pustką. Pamiętam, że bardziej poczułem niż zobaczyłem, że na schodach prowadzących na pierwsze piętro ktoś jest. Tak, jakbym emocjonalnie wyczuwał obecność jakiejś postaci i jakby ta postać złożona była tylko z emocji. Złych. Wściekłości, bólu, agresji. Dalej relacjonuje, że przez pewien czas ciężko mu było odróżnić, które emocje są jego, a które pochodzą od czegoś z zewnątrz. Znajomi także powiedzieli, że przez kilka minut krążył wokół domu z palcami złożonymi w skomplikowany okultystyczny wzór, którego nie mógł znać. Po opuszczeniu domu przechodząca obok kobieta miała powiedzieć, że unosi się za nimi smród. Przejeżdżające obok samochody zderzyły się, a oni widzieli na ulicach rozmazane cienie dziwnych istot. Stonawski otwarcie mówi, że sam nie wie, co to jest. Czy rzeczywiście nawiedzenie, a on był tego świadkiem, czy po prostu zadziałała autosugestia. Dom przy ulicy Kosocickiej osiem w Krakowie, mimo że już nie istnieje, to nadal jest jedną z najbardziej tajemniczych budowli w Polsce.